Cześć, z tej strony Ania.
I Darek.
Disney już od jakiegoś czasu szturmuje kina swoimi aktorskimi wersjami znanych bajek. Mieliśmy Magnificent, Piękną i Bestię czy Księgę Dżungli. A dzisiaj opowiemy Wam o najnowszej produkcji Disneya, o Aladynie, który swoją wersję animowaną miał ponad dwadzieścia pięć lat temu. To dość duża ilość czasu, więc fajnie jest zobaczyć ponownie swoich ulubionych bohaterów z dzieciństwa.
Nie wiem jak wam, ale papuga Jago i jego złośliwe uwagi zapadły mi na długo w pamięci. Tekst kreskówek, noga, ręka, mózg na ścianie stał się popularny, zanim jeszcze powstało zjawisko memów.
Grzeczny ptaszek. Papużeczko, chcesz?
Powiedz ciasteczko, a ręka, noga, mózg na ścianie!
Ostry ptaszek. Łapie dziobem.
Zaznaczę tylko na wstępie, że po obejrzeniu pierwszych trailerów byłem trochę sceptycznie nastawiony na Aladyna, szczególnie to, jak został zrobiony animowany Will Smith grający tutaj Dżina. Postać bardzo ważną, jeśli nawet nie ważniejszą od tytułowego bohatera opowieści. I w samym filmie nie poprawiło się to za wiele, ale szczerze mówiąc, jest to dla mnie tylko jeden z dwóch mankamentów w całym filmie, bo cała reszta filmu to szczerze bardzo dobra produkcja. Will Smith grający Dżina wypadł naprawdę dobrze, widać, że świetnie bawi się swoją rolą, wszystkie magiczne sztuczki czy żarty, jakie robił, sprawiały masę radości, dzięki czemu szybko przestajemy zwracać uwagę na jego niebieską wersję w C G I.
Bo wszystko wygląda tutaj kolorowo, bajkowo, z wielkim przepychem. Czuć klimat baśni z Tysiąca i jednej nocy. Efekty specjalne są na bardzo wysokim poziomie. Kostiumy i większość kreacji zostały dobrze dobrane. No, może poza wezyrem Jafarem. Tutaj dość się zawiodłam, bo odstaje od bajkowego pierwowzoru, gdzie był bardziej złowieszczy, wręcz demoniczny. A tutaj jego wygląd i motywacja są mało wiarygodne. Przypomina bardziej kogoś z kompleksem niższości. Do tego bajkowy, rezolutny Jago traci wiele ze swego uroku. Może w kontynuacji to naprawią. Sceny muzyczne przypominają trochę produkcję z Bollywoodu, gdzie masa ludzi w bogato zdobionych strojach tańczy i śpiewa. Piosenki są bardzo podobne do tych zanimowanej wersji, ale tutaj dzięki choreografii aktorów robi to naprawdę spore wrażenie. No może poza polskim dubbingiem. Nie zrozumcie mnie źle, bo do dialogów da się przyzwyczaić, ale kiedy słyszy się, jak oni śpiewają, to już jest różnie. Ale to chyba normalne w dubbingowanych filmach aktorskich. Cóż, nie można mieć wszystkiego. Ale jak tylko będzie okazja, to obejrzymy Aladyna w oryginale dla porównania.
Film jest trochę dłuższy niż animacja, dzięki czemu twórcy mieli czas na lepsze pokazanie nam charakteru postaci, ich pragnień i relacji między nimi. Aktorzy mają więcej czasu na wyeksponowanie swoich postaci, a dzięki wielu drobnym dodatkowym scenom historia staje się pełniejsza.
Jeśli miło wspominasz historię Aladyna i jego przyjaciół z dziewięćdziesiątego drugiego roku, albo masz dzieci, to jedne co możemy powiedzieć to, że polecamy iść do kina i zobaczyć ten naprawdę przepiękny bajkowy film. Do zobaczenia!
Do następnego.
Patrz na to. Jedziemy.
Nie, ja tutaj rządzę. Serio?
Nie ma takich dwóch jak jeden ja!
Aladyn. W kinach od dwudziestego czwartego maja.